Co sądzisz? Co o tym myślisz?
No, no myślę może o tym, że
Co tu się dzieje?
Właśnie przyszedł jakiś panowie przyszli pijani. No i to było śmieszne.
no,
A co myślicie o piciu?
No, zły sposób, żeby jakąś sobie ten frajdę tym sprawić.
no,
Moim zdaniem, nie wiem jak inni.
Dlaczego?
No nie wiem, później się właśnie chodzi tak, się łajdaczy, później się wydaje wszystkie pieniądze tylko po to, żeby się napić.
Sebek?
no ja myślę, że to też zły sposób, bo na przykład wrócą ktoś do domu i później awantura jest, bo pijany człowiek jest.
A czemu jest tutaj tylu ludzi takich?
No nie wiem, no. Bo lubią sobie popić chyba.
Tak, to myślę tak samo jak Sebek.
Jaki będziecie film dzisiaj kręcić?
Dzisiaj zrobimy reportaż o gumie. To właśnie tam na Stalowej pod Agmą, w tamtą stronę się idzie. No i będziemy pytać ludzi, co myślą o tym, czy to jest dobry, czy zły sposób, że postawili no pomnik no za nic za to, że stał pod sklepem i pił.
Teraz wam oddaję komórkę. Idźcie kręcić pomnik. Ty chcesz z nimi iść? Osobno. Dobra. Stopujcie, patrzcie jakie ujęcia, nie traćcie ujęć i pilnujcie po prostu pomnik. Bo ty dobrze wiesz, dobrze nawijasz.
Bo my mamy akurat zajęcia.
No, zrobiłem.
Aha.
No.
Co sądzicie o właśnie pomniku Gumy?
Jest świetny.
Że idealnie wyraża atmosferę tego miejsca i w ogóle klimat.
No pomnik jest po prostu świetny, utożsamiamy się z nim, nieraz byliśmy w tym stanie.
Jak to? Byliście w tym stanie?
<laughs> Jesteśmy pełnoletni.
Aha, czyli wam podoba się, tak?
Tak.
Tak, tak. Jest bardzo fajny, lepszy niż takie jakieś sokoły i bohaterowie na pomnikach.
Zdecydowanie.
Dlaczego? Ale Guma był bohaterem?
Nie, ale wpasowuje się w klimat Pragi. Tutaj nie pasowałby jakiś sztywny bohater, jakiś ze sztywnego kamienia.
Nie mieliśmy okazji go spotkać <laughs> osobiście.
No.
A skąd jesteście?
Spod Hrubieszowa pewnie nie wiecie.
Tak, znaczy no ja studiuję akurat teraz w Warszawie.
A co studiujesz?
Prawo.
Wstyd, nie?
Ło!
Wstyd.
Studiujesz prawo i podpalasz gumę.
No tak, no trochę to się, wiem, nie łączy, no ale. <laughs>
Słyszeliście właśnie, jak się na cały dzień o gumie. Ej, a on był taki niski?
Nie, on był wyższy. On stał. Tam nawet założyli.
A znaliście go?
Ja go nie znałam, ale słyszałam o nim. Znaczy, że tutaj stał pod Agmą pił.
A wy chłopaki go znaliście?
Nie, ja go nie znam, ja to w ogóle tu jestem od pół roku jestem tutaj.
On tu na placyku mieszkał.
Ja to tak nie miałem okazji za bardzo.
No to czad. No dobra, no to dzięki, słuchajcie.
Idziemy? No to teraz. O, właśnie.
No.
Przepraszam.
Cały.
Można coś z nas zadać pytanie?
Tak, słucham.
Co sądzą właśnie pani, co sądzi o właśnie o gumie?
Myślę, że jest wiele innych ludzi, którym powinni wystawiać pomniki. Akurat może to nie jest trafny pomysł.
A kogo na miejsce gumy?
No nie wiem kogo. Komu się taki pomnik należy na pewno. No to chodź. Podnieś go trochę, to ci zrobię. No ale jak ci zrobię, jak nie...
Ja to spierniczam do klubu. Nie ma co robić.
No moja nie ma, ale się
Co sądzisz o właśnie o gumie?
Pasuje do ciebie bardzo. Myślę, że jest twoim chłopakiem. Ładnie do siebie pasujecie.
Kaśka! Słyszałaś o... Chodź, stań na chwilę. Słyszałaś o tym pomniku Gumy?
No.
No i co o tym sądzisz?
No jakiegoś żula wystawili pomnik, który chlał. Niepotrzebny ten pomnik, nie wiem po co on jest. Tak niedługo będzie zniszczony.
Hej, hej. Dlaczego będzie zniszczony?
Bo tak mówię.
Panowie?
No nie, no my to jest głupota stawiać komuś pomnik, który całymi dniami stał pod sklepem i pił. To tak samo jak ja bym sobie stanął na przykład tutaj w bramie codziennie i to jest to samo. I za to by mi postawili pomnik.
No, dla mnie to też tak jak Mateuszowi.
A wiecie, z czego ja się cieszę? Że nieważne jakie, ale macie swoje zdanie.
Dziękuję.